Kochani, barki 2. Bardzo prosta rzecz, bierzecie pasek. Ja mam pasek do jogi, ale zobaczcie, to jest po prostu płócienny pasek. To mógłby być pasek od szlafroka, pasek od spodni, za przeproszeniem guma od majtek. I to nie musi też być guma. Tak? Możecie jakąś wstążkę z prezentu wziąć. Ważne, żeby to było w miarę długie. Tak? Widzicie, to jest... Ja mam 1,70 m, to ma ze 2 metry, tak? Czyli faktycznie chcemy, żeby to było długie. I teraz będziemy sobie rozpracowywać nasze łopatki i barki. Zobaczcie. Tak? Złapcie tak, żeby to, widzicie, kciuki mam w środku, żeby to było dla Was w miarę wygodne. Jeżeli chcecie coś sobie nastawić na zegarku, no to tak naprawdę, słuchajcie, tutaj to pilates, ewentualnie jogę nastawiamy, bo to tego typu trening. I tutaj łapiemy sobie, słuchajcie, w ten sposób kciuki w środek. Mam zgięte łokcie. Tak? My już wiemy, że jeżeli chodzi, bo to będzie też trochę lekcja anatomii, o ramię, no to tak, zgina łokieć biceps, a prostuje triceps. Zgina biceps, prostuje triceps. Ja jestem tutaj, mam kąt prosty mniej więcej między łokciem a ramieniem. Tak, trzymam się i teraz staram się mieć pozycję neutralną. Nie mogę wywalić brzucha, zobaczcie. Z moją macicę po dwójce dzieci wywaliłam. Przeponę wypchnęłam specjalnie, tak? Bo będę wtedy wisieć na swoim odcinku lędźwiowym. Tego nie robię. Ale też nie mogę przesadnie napiąć prostego brzucha, tak? Bo wtedy będę, zamykając przednią powięź, nadmiernie rozciągała tył. Nie o to nam chodzi. Znajdźcie środek między jednym a drugim, czyli leciutko napięty dół brzucha, żeby tak jakbyście chcieli przytrzymać te jelita i pęcherz moczowy bardziej w środku, tak? I staramy się, to co Wam mówiłam na tej naszej mini lekcji anatomii, rosnąć w górę. Broda w górę i rośniemy od mostka, tak? Tu jest mostek. Tu przyczepione są obojczyki, tak? To wiemy. Tu tak pięknie dekolt wygląda z tymi obojczykami. Widzicie? To Wam mówiłam. Tu są naramienne, część przednia, tylna, część środkowa, przednia, tylna, tak? I one są odpowiedzialne za to, że ta ręka się uniosła. Gdybyśmy ją przywodzili, no to wiemy, że to najszerszy grzbietu robi.
Tak? Gdybyśmy jeszcze chcieli zrotować, no to mamy rotatory ramienia. Wszystkie. Tak? Tutaj obłe. Czyli się teraz będziemy zajmować tym, żeby nasze łopatki się poruszały. Na razie. Góra i proszę Was, nie demonizujcie tych kapturów, tak? Jeżeli nawet odczuwacie tutaj, że to jest ponapinane, bo jesteście postresowani, tak? Długo siedzieliście przy komputerze, to trzeba wzmocnić. Lekko uniesiona broda, tak jak jakbym źrenicę oczu na sufit chciała dać i za nimi idzie moja broda. Tak? Jestem tu. Jestem tu, zobaczcie. Nie tu. Możecie mi patrzeć tak. Co to jest za prostowanie się, jeżeli będziecie tak? To już nie wiadomo, co byśmy musieli zrobić z tymi rękami, a tutaj cały czas nie ma prawidłowej pracy. Czyli muszę tutaj być, tak? Ale jak jestem tutaj, ja się nie boję unieść tych łopatek. Dlaczego one nie mogą być w elewacji? Przecież to jest ich normalna praca. I teraz unieść brodę delikatnie i ściągnąć łopatki. Gdzie tak ja troszeczkę się bawię w to, żeby jakby ten pasek chcieć rozerwać, tak? Rozciągnąć na boki. Prawa ręka ciągnie w prawo, lewa w lewo. I unoszę te łopatki, a teraz je ściągam. I unoszę. Widać to? A teraz je ściągam. I unoszę. Tak? Widzicie? Nawet specjalnie je unoszę. Specjalnie je unoszę, a teraz je ściągam. I to też nie znaczy, że jak ściągam, to ja robię coś takiego i już wiszę na lędźwiowym. Głównie zginam lędźwiowy, bo wywaliłam brzuch. Nie, ja cały czas lekko trzymam podbrzusze. Ja ściągam łopatki, czuję dolną część czworobocznego, czyli ten mięsień, tak? Jak unoszę ściągnięte łopatki, to czuję górną część czworobocznego, ten mięsień. Prostowniki szyi, tak? I jeszcze raz. Unoszę i ściągam. Czuję to, jak unoszę, robię wdech, a z wydechem mogę ściągnąć troszeczkę, napiąć brzuch. Wdech, unoszę łopatki, tylko równomiernie. I teraz już się też zastanówcie, czy któraś łopatka nie idzie słabiej, tak? Czy nie macie tak jak ja na przykład słabszej lewej strony? Ja cały czas jestem troszeczkę krzywa.
Po moich licznych kontuzjach z mojej kariery tancerskiej z młodości, tak? Ale pracuję nad tym, ja cały czas nad tym pracuję, zdaję sobie z tego sprawę, tak? Że muszę dążyć do wyrównania tych stron. Ja już Wam mówiłam w tych pierwszych naszych treningach, że chcemy zawsze sobie wyobrazić, że skoro z 70% składamy się z wody, to chcemy, żeby ta woda równomiernie się rozlewała po całym ciele. Równo stoję na obu nogach, przytrzymuję sobie brzuch, lekko napinam pośladki i ciągnę łopatki w górę, łopatki w dół. Zwracam uwagę na to, żeby prawa i lewa szła tak samo w górę, prawa i lewa szła tak samo w dół. Łopatki w górę, łopatki w dół. I broda w górę, wdech i wydech. Łopatki w górę, łopatki w dół. Łopatki w górę, łopatki w dół. Elewacja, depresja. Elewacja, depresja. Elewacja, depresja. Elewacja, depresja. Elewacja, depresja. Elewacja, depresja. Tak? I teraz mamy retrakcję, protrakcję. Tak? Czyli tylko w ten sposób sobie złapiemy. I retrakcja. Ściągam mocno i tu już bierze udział w ogóle prostownik, tak? Ten główny, który idzie przez środek. Prostownik grzbietu. Robimy wdech. Unoszę brodę i staram się mocno wyprostować. To nie znaczy, że wywaliłam brzuch i się wygięłam, bo to jest wiszenie. Ja lekko trzymam brzuch, a jednocześnie jakby mnie ktoś złapał za mostek i wyciąga mnie za ten mostek w górę. Nie wiszę na swoich lędźwiach, tylko chcę ściągnąć łopatki, otworzyć barki, tak? Czyli klatkę piersiową rozciągnąć. To jest wartość dodana. Wdech i teraz jesteśmy tu. Chcemy zamknąć i to jest protrakcja. I nie bójcie się tego, żeby one się tu trochę nawet uniosły. Czyli one trochę idą do elewacji, bo to nam pogłębi protrakcję. To jest tak jak przy pływaniu, tak? Ten ruch. Oddalasz łopatkę od kręgosłupa. Sięgasz, jakbyś chciał mieć teleskopową rękę jak inspektor gadżet, nie? I robimy wdech. Ja rosnę w górę, ściągam łopatki i teraz idę tu. Broda może być lekko do krytyki, bo uruchomimy mostkowo-obojczykowo-sutkowy. Tak? I wdech. Angażuję otwarcie klatki piersiowej. Broda w górę i retrakcja. Protrakcja. Tak?
I retrakcja. Ściągam łopatki, opieram pasek na brzuchu i idę rękami jak najdalej. Co tu poczujecie? Prostownik grzbietu, triceps. Jak jeszcze ściągniecie dalej, przysuwając ręce, nawet skrócicie opasek, zobaczcie, utrudnicie sobie i ściągniecie dalej, przysuwając ręce do boków ciała, to i najszerszy grzbietu tutaj zapracuje. Tak? Mówiliśmy, przyczepiony do połowy dolnej połowy piersiowego lędźwi i krzyża, tak? Wdech. I lecimy. I tu możecie nawet zabrać organy wewnętrzne głębiej do wnętrza brzucha, wypchnąć lędźwiowy. Rozciągacie też najszerszy, tak? I czworoboczne lędźwi. I wdech. Jak dacie ręce blisko ciała, to o. I jeszcze najszerszy grzbietu. Ściągamy dolną częścią czworobocznego. Retrakcja, prostujemy się. Cały czworoboczny właściwie pracuje, bo ja uniosłam brodę i te łopatki ściągam. I tu wyciągam ręce, chcę, żeby się spotkały. Chowam brzuszek, brodę daję do grdyki. To nie jest sromotnie zwisająca głowa, tylko broda do grdyki. I wdech, i wydech. I wdech, i spróbujcie mocno wdech i wydech. Jeszcze dwa razy. Wdech i wydech. Wdech i wydech. No, bardzo dobrze. I teraz bierzemy pasek do jednej ręki i robimy rotację, bo będziecie widzieli po pasku. Tak, jak on się na zewnątrz, do wewnątrz. Do wewnątrz, jak przerysujecie, to można iść do protrakcji łopatki. Na zewnątrz, jak przerysujecie, widzicie? Obracam, to do retrakcji. Protrakcja, retrakcja. I jeszcze można unieść wysoko i wyciągnąć, jakby teraz ktoś was złapał za to i pociągnął. Tak jest. I druga strona. Do wewnątrz, na zewnątrz. Do wewnątrz, na zewnątrz. I tu można ściągnąć łopatkę, a broda cały czas w górę. Tu ewentualnie możecie dać brodę do grdyki, ale to nie jest zwisanie, tylko broda do grdyki. To jest najmniej seksowna pozycja świata. To tu i otwórz. Tu I otwórz. Tu i otwórz. Rotacja na zewnątrz i do wewnątrz, tak? Takie, wiecie, to nam zawsze mówili, że żaróweczki, żaróweczki wkręcamy, żaróweczki, żaróweczki, nie? Na WF-ie albo na gimnastyce korekcyjnej. Możecie jeszcze sobie po prostu rozciągać. Wyobrazić sobie, że chcecie rozciągnąć ten pasek i taką ramę robicie jak na tańcu towarzyskim. Zobaczcie, tutaj uruchomimy te wszystkie prostowniki grzbietu, tak? Lekko broda w górę i chcę rozciągnąć ten pasek. I się zastanawiam, czy prawa i lewa ręka tak samo mi pracują, tak? Tak samo ciągną łokcie na zewnątrz. Robię wdech i wydech i mogę sobie zrobić rozciągnięcie pleców, protrakcję łopatek, zaangażować mos. Tak, mostkowo-obojczykowo-sutkowy, czyli broda do grdyki. I otworzyć. Nie puszczaj całkiem podbrzusza, bo ty nie wisisz, nie dajesz bioder do przodu. Ty masz sutki piersi i mostek dać w górę. I zamknąć. I otworzyć. I zamknąć. I otworzyć. I zamknąć. I otworzyć. I zamknąć. I otworzyć. Wszystkie prostowniki wyciągnij się w górę, rośnij w górę. Nie zapadaj się, nie siedź, bo ty się nie masz sobie zrobić kręgozmyku i sobie wepchnąć dysk głębiej między, wiecie, wysunąć w stronę ciała z kręgosłupa, ani jakiejś dyskopatii, tylko cały czas ty rośniesz w górę. Starasz się urosnąć, wyciągnąć się w górę i dopiero wtedy pamiętajcie o tym, musicie być skupieni. Najpierw musicie wykreować przestrzenie między kręgami kręgosłupa, a potem dopiero delikatnie wyprostować się, a potem zgiąć w taką łagodną literę C. Tak? To się wszystko dzieje razem z barkami. Tak? Czyli mamy odwodzenie, przywodzenie, protrakcję, retrakcję, elewację, depresję łopatki. Tak? Mamy wyprost w plecach, mamy zgięcie łagodne z zaokrągleniem i z wydłużeniem. Mamy pracę mosa, mostkowo-obojczykowo-sutkowo zbliża brodę do grdyki i tutaj mamy prostowniki szyi, mamy górną część czworobocznego, czyli kaptur.
I wiadomo, że tutaj nawet te dźwigacze łopatek są potrzebne. Tylko żeby to nie było tak, że my permanentnie jesteśmy w ten sposób. Ale jak będziecie mieć otwartą klatkę piersiową, pięknie uniesioną brodę, to nie ma nic złego w tym, żeby unieść łopatki, a potem opuścić. I to, o czym mówiłam Wam na początku, jak na wykładzie anatomicznym, tym pseudo-mini wykładzie anatomicznym, tak? Jak pracujecie ramieniem, to starajcie się pracować od łopatki. Tak? Od łopatki, jakbyśmy mieli skrzydła, które nam wyrastają z pleców. Wtedy jednocześnie będziecie angażować mięśnie pleców.